5 złotych miałeś, królem bloków byłeś.
Rób. To byli trzy popki.
Serio?
No spróbuj se.
Tak, no.
Aha.
No squeaky.
Także jesteśmy ogólnie pod willą. Tu był wodospad ogólnie.
Był?
No był, no zobacz sobie, to jest wodospad, tam płynę.
Kurwa, ej.
Górą to płynęło i tu spadało wszystko i tu było takie...
Na bogato tu mieszkali.
No. Tu mamy ogólnie, to się nic nie zmieniło, więc tu jest bezpiecznie.
Ej, tu mógł ktoś wyjebać to.
Tam można iść na taras. I idziemy dalej dookoła najpierw, chodź. No nikogo tutaj nie ma.
Przecież tam są te jeszcze domy, nie?
Ale kto by tu miał być w takim czymś?
No.
Okna. Okna powybijane, wszystko.
Koks?
No tak. Dobra, zaraz później wejdziemy tam. Dobra, idziemy sobie dalej. Jak jakaś mafia normalnie. Widać nasze odbicie, jesteśmy piękni. Chodź do naszej trójcy świętej, odbicia mamy. <laughs> Ciki, ale one... Tu mamy też takie wejście, tam rosło trochę. Tam u góry też coś jest. Tak.
I Kuba legnij się na tym.
Nie.
I tu jesteśmy z przodu, tu też nie ma okien. I tu jest takie miejsce na grill.
No, tu akurat jest kozak.
No, to fajnie mega. Możemy tu wejść.
O, łańcuch.
Mamy tu róż, mamy tu drzewo, jakieś...
Ty, grilla nawet.
Tu były jakieś narzędzia w tym? Ale to jest nie, to jest cały grill? Tak. Ale ogólnie ładne miejsce, serio.
Patrz, kontakty ma.
Tu jakieś bezpieczniki mogły być?
Ej, a tu chyba te, do narzędzi, co nie?
Tak. No i tu jakieś gniazdka mamy, nie? Jest komin, grill. Ale tu mają dwie grill, dwa grille aż mieli. Najpierw wejdźmy sobie.
Dom X.
Tak, tylko taka trochę wersja no modern. Ła. Ładnie wygląda, mega. Koks. Tu mamy jakieś te, gdzieś tu się szło i tu była jakaś to jest fontanna nawet. I tam gdzieś hen daleko jest najbliższy dom. Jakie słoneczko straszne na balustradzie, co jest? Nie, raczej się nie zarwie.
Tam dalej Kuba. Oskacz tam.
Tam mamy jedno okno wybite. Tam mamy... Ładne widoki są mega stąd. No bo tam raczej, bo to jest blacha, nie? Tylko czemu tu drzewa rosną na dachu, to jest najlepsze. I na końcu sobie zdjęcia porobimy, nie? Tak myśmy się... Dobra, ogólnie plan działania jest taki. Wchodzimy tam. Tam jest okno i to jest chyba jedyne racjonalne wejście, szczerze.
No tamtym.
Tam jest piwnica. Tam jest piwnica, tam ogólnie nic nie ma. Tam jest piwnica.
A to nie ma jakiegoś...
O Jezus, nawet są sople, wow.
Jakby ktoś lał.
No nie, bo to woda cieknie.
Albo się kąpał.
Miłego lania.
Woda cieknie. Bo ja tu jestem kot. Jak ja mam tu przejść? O kurwa. <laughs> O wow.
Ale się
To jest śliskie. O wow, ej, to będą fajne zdjęcia. Ten fajny klimat.
Dalej trochę to tam jest
Ale tu serio nikogo raczej nie ma.
Nie wiem.
Ciekawe, czy jest prawdziwego złota.
Co to jest?
Prawda, złota.
Ale tu ładnie, ej, ładnie tu.
Obraz. Obrazy.
Co tu jest? Co to jest za pomieszczenie to?
Obrazy tu są.
Bezpieczniki? O Jezu.
Podcinane kable.
Ej, ładnie to wygląda. Wbrew pozorom. Mega.
No.
Tam mamy choinkę. Wow.
A tam widać ładnie poza tam.
Tu będą ładne zdjęcia, tu będą ładne zdjęcia. Czekaj, notuj miejsce na zdjęcie. Kuba debilu. Tu jest kuchnia. A to widać, że niszczył ktoś. To jest niszczone, bo to było w lepszym stanie.
Proszę.
Tu chodzą ludzie. To było o wiele lepsze stanie, to była normalnie cała kuchnia z wyposażeniem.
Nie musimy się tak drzeć.
Naliczka o... Lowki.
I masz taśmę, Michał? Nie dzida.
Nie, skończył się Sylwester.
Nie.
Kocham cię.
Ej, idziecie czy nie?
Idź.
Idziecie czy nie?
No to idź.
No idę.
Ja wstanę. Ty, to pamiętam, że co ostatnio.
I tu są schody na górę.
Ja by się na górę nie ładował.
Tu jest jakiś komin czy coś.
Jakie to jest wielkie, ej.
Tu jest cień. No nie.
Co to jest?
Tu jest ciemna ściana.
Tu jest ten bar, tu jest jakieś drzewo w ogóle.
Ja się boję o plecy.
Wow.
Ja oby ostatnio to zdjęłem stole.
Ja też. Wow.
I czemu nie zostawiać kable?
Wow, jakie to jest wielkie, nie? Tu jakiś meler albo coś.
A to jest zrobione.
Wow. Ej, ładne. To woda dobra.
Idźcie dalej.
Tu mamy łazienkę.
A to jest jakaś łazienka.
Ej, chodźcie. Zobaczcie tę łazienkę, jaka ładna. I po co ktoś miał takie coś?
Ty, fajna.
Po co ktoś miał takie coś zostawiać?
To jest lustro dla mieszka? Nie.
Nie, to jest zwykłe. Ale ładnie tu, wbrew pozorom. Do czego to służy? To.
To.
Co?
To jest brodzik.
A.
Jaki brodzik?
Jaki brodzik.
Nie, nie brodzik, tylko ten. Jak się nazywało?
Nie wiem.
Co? Bidet, o!
O. Bez kitu tu. I po co tyle zlewów tutaj? Ale grzyby na ścianach. Na suficie.
No, taka.
Dobra, gdzie jeszcze idziemy?
Ja bym nie ryzykował ogólnie chodząc do góry, no bo skoro tu jest grzyb, jakbyśmy wleźli, to może to się zapaść.
Wątpię raczej.
Jak?
Dobra, chodźcie dalej tam.
<laughs> Ty z tą pałką.
Ja idę w środku.
Chodź tam pierwszy.
Ja się nie boję o swoją dupę, spokojnie.
Dobra, no to co mi pokaże?
A tam.
Ale nie tędy.
Tamte drzwi.
Co?
Co?
Tam.
Co tam jest?
Ej, bez kitu, tu wygląda, jakby ktoś spał, tu rządził. To nie wchodzimy tam może.
Nie wchodzimy.
Ty, Michał.
Co?
A może tu samuraj mieszka?
Bez kitu, nie? To jakaś, wiesz, on tam był jakimś. Ej, idziemy do góry czy nie? Bo tam są schody.
Ej, tu chcesz tu zobaczyć.
Są jakieś rzeczy w szafie.
To jest domofon.
Ej. Ej, komórka pod schodami, Harry Potter. Harry Potter. No komórka pod schodami. Jezu, jak to jest sufit, to ja współczuję naprawdę.
Gdzie to jest Harry Potter?
No Harry Potter.
Aha.
Dobra, co robimy? Idziemy dalej, czy robimy tylko zdjęcia i wracamy? Łazienka.
Ale koks.
Tu jest za czysto coś. Magazyn?
Czuję się, jakby było pięknie.
Jezu, ktoś... Ej, to jest świeższe chyba. Ktoś tu grzejniki rozmontował. Kibel, ej, fajnie ktoś śpi, fajnie ktoś śpi. Z kiblami. To nie jest poniszczone samo z siebie na pewno.
Co to wielkie?
Tu jest piec.
To jest pies.
Mhm. Ale jest jeszcze drugi piec.
Nie klikaj nic.
Garaż, sypialnia, kuchnia, jadalnia.
Patrz, ktoś se wstrzykiwał coś.
Że no w sumie. Nie wiem, jakoś menelownie. Ej, gdzie robimy zdjęcia, Kubuś?
Obojętnie.
No. Po co otwierasz okno kolejne?
Się zobaczyć.
A, świat.
Okno do świata.
Nie, no ładnie to wygląda.
Można odkręcić.
To gdzie robimy zdjęcia? Dobra, także my się widzimy za chwilę.
Masz światło jakieś?
Nie. Ja tam coś słyszałem, ale nie wiem, czy ktoś śpi, czy nie.
Gdzie?
No za tym, za barem.
Chłopie.
Ja serio, ja tam jeszcze coś słyszałem. Dobra, tam nikogo chyba nie ma.
Ja się obsrałeś.
Dobra, jak ktoś tam...
No weź tam poświeć.
Popatrz, ty patrz, ja się boję.
Halo?
Chyba nikogo nie ma.
To idź.
Ja się obsrałem i serce normalnie bije.
Ja nie wiedziałem, o co chodzi, spierdalać. I od razu wziąłem tak. Nie, nikogo nie ma.
<laughs> Nie ma pana żula?
Dlaczego ty się wystraszyłeś?
Nie wiem, ale miałem wrażenie, że ktoś się odezwał. A ty też się czegoś wystraszyłeś, nie?
Słyszałeś to?
No. Ale basen fajny, nalać wodą i mamy lato jak znalazł.
Tylko dziwne, że tak...
Tutaj, w tym miejscu. Basen. Ja wchodzę tu.
Tak? Jesteś pewien? Tu jest lód, tu jest lód, tu jest lód.
To będzie woda.
Na pewno wchodzisz? Ogólnie słuchajcie, miejsce dosyć fajne, na górę nie wchodziliśmy, ponieważ sufit mógł ulec zawaleniu, więc no ryzykowne trochę jest.
Co jest po zawaleniu?
No sufit.
No sufit mógł ulec zawaleniu, jakbyśmy weszli na górę teoretycznie.
No grzyba ma przecież.
Czy tam sufit odpadał mi.
Michał też ma grzyba i co?
Aha, dobra, mili. A też było w sumie na tyle. Także trzymajcie się.